Podjęto decyzję w sprawie Ryszarda Rynkowskiego. Wszystko ujawniono. Ryszard Rynkowski to jeden z najbardziej rozpoznawalnych głosów polskiej muzyki rozrywkowej, którego piosenki od dekad towarzyszą kolejnym pokoleniom słuchaczy. Jego kariera to historia wielkich sukcesów, ale także momentów kryzysowych, które na pewien czas odsunęły go od sceny. Po przerwie artysta wrócił do koncertowania, jednak w ostatnich dniach znów znalazł się w centrum uwagi z powodu problemów zdrowotnych i odwołanych występów. Trudne chwile w życiu Ryszarda Rynkowskiego. Ryszard Rynkowski od lat uznawany jest za jednego z filarów polskiej piosenki. Karierę muzyczną rozpoczął jeszcze w latach siedemdziesiątych, a prawdziwą popularność przyniosła mu współpraca z zespołem Vox, z którym nagrał przeboje do dziś obecne w radiu. Po odejściu z grupy z powodzeniem rozpoczął solową działalność, budując wizerunek artysty wrażliwego, ale jednocześnie niezwykle konsekwentnego w doborze repertuaru. Jego charakterystyczny głos i emocjonalne interpretacje sprawiły, że szybko zdobył wierne grono fanów. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte były dla Rynkowskiego okresem największej popularności. Piosenki takie jak Wypijmy za błędy, Dziewczyny lubią brąz czy i inne Nie będę stały się nie tylko radiowymi hitami, ale wręcz częścią muzycznego kanonu. Artysta regularnie występował na największych festiwalach, zdobywał nagrody i cieszył się opinią jednego z najbardziej lubianych wokalistów w kraju. Jego koncerty przyciągały publiczność w różnym wieku, a Rynkowski uchodził za artystę, który potrafi zbudować wyjątkową więź ze słuchaczami. Z czasem jednak w życiu muzyka zaczęły pojawiać się trudniejsze momenty. Rynkowski nigdy nie ukrywał, że zmagał się z problemami osobistymi, a jego kariera nie zawsze przebiegała w harmonii z życiem prywatnym. Najgłośniejszym echem odbiła się sprawa, gdy artysta został zatrzymany za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Wydarzenie to wywołało falę komentarzy i na pewien czas przyćmiło jego osiągnięcia artystyczne, stając się bolesnym, ale też przełomowym momentem w jego życiu. Kolejnym ciosem okazała się śmierć żony Ryszarda. Magdalena Edyta Rynkowska zmarła nagle osiemnastego września.
Przerwano koncert Ryszarda Rynkowskiego. Konsekwencje tamtych wydarzeń były poważne. Rynkowski na jakiś czas ograniczył aktywność sceniczną, a jego obecność w mediach stała się znacznie rzadsza. Sam artysta wielokrotnie podkreślał, że był to dla niego czas refleksji i porządkowania spraw osobistych. Choć nie zniknął całkowicie z życia publicznego, jego kariera wyraźnie zwolniła, a powrót na scenę musiał nastąpić stopniowo i na nowych zasadach. Po przerwie Ryszard Rynkowski zaczął ponownie pojawiać się na koncertach, głównie kameralnych, skierowanych do wiernej publiczności. Powrót nie miał charakteru spektakularnego comebacku, lecz raczej spokojnej kontynuacji drogi artystycznej. W ostatnich latach muzyk regularnie koncertował, a jego występy wciąż spotykały się z dużym zainteresowaniem. Wiosną zaplanowane były kolejne koncerty, które miały potwierdzić, że Rynkowski na dobre wrócił do aktywnego grania. W ostatnich dniach sytuacja znów się skomplikowała. Podczas jednego z koncertów artysta niespodziewanie przerwał występ, a niedługo później poinformowano o odwołaniu kolejnego wydarzenia z powodu problemów zdrowotnych. Dzień później media obiegła informacja o nagłym odwołaniu następnego koncertu, zaplanowanego na pierwszego lutego w Tomaszowie Mazowieckim. Doniesienia te wzbudziły niepokój fanów, którzy zaczęli zastanawiać się nad dalszym przebiegiem trasy koncertowej. Podjęto decyzję w sprawie koncertów Ryszarda Rynkowskiego. W rozmowie z serwisem Plejada organizator koncertów Ryszarda Rynkowskiego uspokajał, że sytuacja jest monitorowana, a najważniejsze pozostaje zdrowie artysty. Jak przekazał, zapadła decyzja o wyznaczeniu nowego terminu koncertu w Tomaszowie Mazowieckim. Wszystko będzie zależało od stanu zdrowia pana Ryszarda. Jutro powinien on zostać ustalony, poinformował. Organizator dodał również, że zakupione bilety zachowają ważność, a widzowie, którzy zdecydują się na zwrot, będą mieli do tego pełne prawo. Jednocześnie podkreślono, że na ten moment nie planuje się odwoływania kolejnych koncertów, w tym występów zaplanowanych na wiosnę.
Na razie nie planujemy nic więcej odwoływać, ale wszystko będzie zależało od stanu zdrowia pana Ryszarda, które jest najważniejsze, przekazano Plejadzie. Te słowa pokazują, że choć artysta wrócił do koncertowania, dziś priorytetem nie jest intensywność trasy, lecz bezpieczeństwo i kondycja wokalisty. Historia Ryszarda Rynkowskiego to opowieść o talencie, sukcesach, ale też o błędach i ich konsekwencjach. Artysta, który przez dekady budował swoją pozycję na polskiej scenie, dziś mierzy się z wyzwaniami, jakie niesie wiek i zdrowie. Jego powrót po przerwie pokazuje, że nawet po trudnych momentach można odnaleźć drogę do publiczności, choć czasem wymaga to zwolnienia tempa. Dla fanów najważniejsze pozostaje jedno, aby Ryszard Rynkowski mógł wracać na scenę wtedy, gdy będzie na to gotowy, bez presji i kosztem własnego zdrowia.